Witajcie, kochani. Chciałabym się podzielić historią z mojego życia. Prawie 5 lat temu urodziła się moja córka. To było lato, było gorąco. I niedaleko naszego domu znajdował się klub, w którym odbywały się głośne imprezy rockowe, jakieś metalowe. Bardzo mi to przeszkadzało, bo ponieważ było gorąco, to chciałam mieć okna otwarte, byłam zmęczona, a tu ciągle takie hałasy i muzyka, która mi bardzo nie odpowiadała. No ale ten klub podczas pandemii został zamknięty. Gdzieś tam zapomniałam o tej sytuacji. I niedawno szłam tamtędy i tak jakoś wtedy się modliłam, rozmawiałam z Bogiem o tym, że zaniedbałam naszą relację, że źle się modlę, że przestałam się modlić i prosiłam Pana, aby mi pomógł, aby naprostował to wszystko. I wtedy Bóg pokazał mi, że coś tam się zmieniło. Zobaczyłam, że w tym miejscu, gdzie jest ten klub, pojawiły się krzyże, rybki. Mówię, coś tu jest inaczej. I przypomniał mi Bóg, o co ja się wtedy modliłam, jak moja córka się urodziła. Prosiłam Boga, aby albo ten klub został zamknięty, aby splajtowali, albo żeby zaczęli służyć Bogu. I już w tym momencie wiedziałam, że to jest odpowiedź na moje modlitwy. I za jakiś czas podeszłam tam i patrzę, że tam został otworzony kościół zielonoświątkowy. Nabożeństwa co niedzielę o 13:00. No to mówię, idę. Zobaczymy, co to jest. Zabrałam ze sobą dzieci. No i dzieciom się bardzo spodobało, a mnie jeszcze bardziej. I to całe wydarzenie to jeszcze miało pewne inne znaczenie, ponieważ to jest zbór, który prowadzą Ukraińcy. Nabożeństwa są po rosyjsku. A U mnie ostatnio zaczęły narastać takie uczucia jakiegoś żalu, nieprzebaczenia w stosunku do Ukraińców ze względu na nierozliczoną historię z Wołynia. Więc myślę, że Bóg wiedział, co robi, kierując mnie właśnie tam. Druga sprawa, że oni tam się modlą o to właśnie, żeby Polacy do nich przyszli. Obiecali, że jak pojawią się Polacy, to będą nabożeństwa tłumaczone. Na razie ja tylko mam tłumacza. I jeszcze jedna sprawa, to że Bóg dobrze wybrał czas, kiedy ja tam miałam się pojawić. Ze względu na duże trudności, które teraz przeżywam w życiu, to tam dostaję tak fantastyczne posilenie. Tak Duch Święty działa, tak mnie podtrzymuje i pociesza. Takie słowo dostaję, że naprawdę widać, że tam działa Duch Święty. I jestem pewna, że On tam będzie działał i jeszcze dużo fajnych rzeczy się wydarzy na chwałę Bożą. Chwała Panu Bogu, chwała Jezusowi Chrystusowi. Amen.